Hejka, dzisiaj będzie taki vlog daily, bo chcieliście takie vlogi, wakac- wakacyjne daily vlogi. I to będzie pierwszy. I pewnie jakieś będą z dwóch dni, ale nie wiem jakie. I zaraz wam się poka- po, zaraz wam pokażę stylówkę. Ale najpierw wam coś pokażę. Słucham sobie pląs. Pląs, pląs. I dzisiaj jest zakończenie roku szkolnego. Tak, jest dwudziestego trzeciego czerwca. <laughs> Tak. I teraz wam pokażę stylówkę. I tak. Stylówka jest oto taka. Już wam pokazuję. E, tak. E, czekajcie, zmienię, zmienię, zmienię obrót jakby. Więc zmieniamy. Tutaj mam taką spódnicę, zaraz wam to pokażę bardziej. I mam tu taką bluzkę polówkę białą. O, w sensie to nie jest taka końska jeździecka, tylko to jest taka zwykła bluzka biała z kołnierzykiem. I zaraz wam pokażę normalnie. Tylko czekajcie. No, taka spódniczka na takie guziczki. Taka piękna. I właśnie taka polówka. Czy to jest? Nie wiem. Czekajcie, pokażę wam metkę. No. Ja w ogóle tę bluzkę zostałam. Nawet nie wiem od kogo, ale zostałam. I ona jest taka fajna, więc jak będzie godzina siódma, o cześć, siódma czterdzieści, to będę czterdzieści albo czterdzieści pięć, będę się przebierać. A i jeszcze mam tutaj skarpeteczki, takie białe. Wiem, że tutaj są inne kolorki, ale nie mam innych białych skarpet. One są nowe, więc są białe. Tak. <laughs> Też mam białe skarpety, biało-szare skarpety. Ale one są, no są brudne. <laughs> Więc no. I miałam to na takim oto wieszaczku. Więc ym, ogólnie to ja już śniadanie jadłam. Ym, płateczki, o, płateczki. Ym, nie wiem, miałam wziąć bidon, ale ja nie chcę pić, bo będzie mi się chciało, no wiecie, sikać. Ogólnie dzisiaj jest Dzień Ojca i dałam mojemu tacie taki oto kubek. Wszyscy są w pracy, więc jestem sama w domu. Ym, taki oto kubek. O taki.
Czekajcie, bo światło się tutaj odbija. O, ja też jestem na tle. Czekajcie, bo ja nawet tego nie czytałam, bo ogólnie to y, babcia kupiła. Czy ja... Babcia. Jakby... Yy, no, jest taki fajny kubek. Ogólnie mamy chyba większy właśnie taki kubek. Chwila. Tylko że nie z napisami. Nie wiem, nie ma tu żadnego. Yy, no. Czekajcie chwilę. Chciałam dokładnie przeczytać, żeby ten. Yy, tata ma... Tata nie może wy... Ogólnie czytam to z telefonu, więc jakby... W sensie czytam to z kamery. Czyli z telefonu, którym nagrywam. Yy, no. No. Tata nie może wybrać, ale mama na szczęście ma dobry gust. Co tu pisze jeszcze? Kocham cię, tatusiu. Pisze jeszcze. No. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? Mogę wam jeszcze coś powiedzieć. Ym, myszata. Myszata. O, myszata. Yy, I wczoraj moja kaczka leżała dosłownie tutaj w ten sposób. O tak. I miałam otwarte okno jak teraz. I tu dosłownie na tej mojej kaczuszce, w sensie gęsi, ale to jest, ja mówię na to kaczka, bo tak lepiej brzmi, dosłownie. Tam leży taki, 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 taki chrabąszcz. Czy to co tam innego było. Ale ja po prostu i, idę tam do salonu i po prostu mówię: mama, chodź zobaczyć szybko. Mama, chodź zobaczyć szybko. I tata też poszedł zobaczyć. I tata wziął tą kaczkę i wyrzucił ten, tego chrabąszcza za, za balkon. Się wyrzucił tak po prostu. Tak o. No, całą noc szkoda czasu na sen. I no, jakby gdzieś tutaj on będzie pewnie leżał, ale albo odleciał. Nie wiem. Pięć przeszkody. Yy, ogólnie przyglądnijmy się w piekarniku. <laughs> Już nie mam co robić, nie? Ja muszę wyjść o pięćdziesiąt, a jest dwadzieścia pięć. Yy, no.
Plącz całą noc, szkoda czasu na sen. Okej, to, to akurat było głupie. I ogólnie byłam tam. W sensie, ja sobie stoję tutaj, a tam nagle, o, a tam nagle przy tym aucie jest wielki bociek. To taki wielki, wielki, taki big klamoty. Big klamoty, big klamoty. Nie wiem, co ja odwalam, ale okej. No i zaraz będę się przebierać. Wow. Pewnie będzie, będzie wstawka, będzie, będzie na początku ta wstawka, co jest w poprzednim filmie. I mam nadzieję, że Wam się ona podoba. Pisz, jak będą włączone komentarze, to piszcie w komentarzu. Yy, no. I, yy, no. I tak. Ogólnie też to są rzeczy, które zostałam. Dostałam to, dostałam to. Wieszak, wieszak jest stary jak świat. Nie, nie jest też taki stary. O, mój warkocz, mój warkoczyk piękny. Yy, zaraz wam pokażę. I te skarpety też wczoraj <laughs> dostałam, więc są nowe. Yy, tą spódnicę dostałam, ale babcia musiała mi ją przerobić, bo jestem za gruba i tutaj o... W sensie, no, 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 brzuszek jest. Yy, I było... I tutaj właśnie są takie dziurki jakby. No, takie. Nie wiem, widać to. Halo, wyostrz, żeby było widać. I musiała babcia też przełożyć te guziczki. Więc lipa. A jakby nie wiem, po co tu jest ten drugi. Żeby ładnie wyglądało, czy co, ale dobra. Ogólnie już ten, ten wstęp ma już dużo minut, więc no. No więc taka, taki jest nasz dom. Tak wygląda. Jakby ktoś był ciekawy. Tak nasz dom wygląda. Tutaj moje piękne ciuchy. Tutaj piękna ja. Tutaj o co? Tak, o Boże, sexy baby. Ym, no. I tak, i tak to wygląda. A ogólnie, tak mi się wydaje, że mój pierwszy filmik był na, był po właśnie zakończeniu roku szkolnego w zerówce albo w pierwszej klasie, albo nie, nie wiem. Ale chyba w przedszkolu albo w zerówce, nie wiem tego.
Więc teraz ogłoszenia parafialne. Wymyśliłam coś takiego, że jak uda mi się, to będę robić daily w, na obozie, ale po prostu te filmy będą trwały tak około dziesięć minut, mniej nawet, bo żeby po prostu był jakiś filmik, nie? A jak coś, to nagram jakieś takie filmy dodatkowe. Mogłam to zrobić przed wakacjami, ale nie pomyślałam oczywiście. Głupia, głupia, głupia. <laughs> No nie pomyślałam, więc wiecie. Ale nie obraźcie się, jak w jeden dzień po prostu albo w dwa dni nie będzie filmu żadnego, bo po prostu rozumiecie, nie. Jestem... Chciałam pierwszy raz spróbować daily i no nie wiem, jak mi to wyjdzie. Ym, więc... Ym, nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale postaram się zrobić to daily. Ale... No nie wiem, nie wiem. Ale wracając, y, że zrobię filmik z pakowania się i wtedy wam powiem, jak, jak, no, jak mi się będzie wydawało, że dobrze będę miała, to tak. To zrobię to daily, ale nie wiem. Na przykład będę... No to zrobię, albo, albo po prostu będzie tak jak yy, w tym roku z filmem z obozu yy, tego w Iskrze. Yy, no, więc tak. Ja. <laughs> Nie wiem, co ja robię, ale już mi na mózg siada coś. O, dziesięć minut mam. Ym, więc e, tak. <laughs> No i zrobię jakieś tam jakieś tam daily zrobię. Postaram się zrobić w y, kolonie, obóz, czy jak zwał, jak tak zwał. Będziemy też jechać do Zajazd Fojtowo, więc y, tam będą na pewno jakieś filmy, ale też właśnie krótkie, tak jak z obozu. Ale jak będę jechać na przykład na półkolonie, półkolonie, o, tutaj ten y, piękne, no to są moje półkolonie w szkole, więc nie wiem, czy wtedy będę coś nagrywać, ale może zrobimy taki filmik Może gdzieś tutaj będę, będę miała jakiś filmik, to wtedy dam go. Albo coś, nie wiem, będę nagrywać sobie po prostu takie urywki z dnia i najwyżej połączymy to. Po prostu nie wiem, no. Yy, nie wiem, jak mi wyjdzie to w lipcu, bo w lipcu jest najgorszy grafik, a w sierpniu już może mi wyjdzie. Nie wiem, ale no, postaram się tak, żeby mi wyszło. Więc teraz się przebieram. Moje piękne włosy już tak będą. Więc teraz się przebieram. Zobaczcie mnie. Jestem w krótkich spodenkach, w piżamie, więc no, przebieram się. Ui! Jestem. Więc tak się prezentuję. Ja zaraz wam pokażę. Jeszcze tylko skarpety muszę zmienić. Gdzie ja mam je? Zgubiłam skarpety. Ja mam skarpety. Zgubiłam, spadły mi pewnie gdzieś. Nie. Ogólnie myślałam, że bardziej będzie mi się mi widać. Tutaj o. Yy, prawie, że nie widać stanika w sensie. I ja już muszę się prawie... Już za cztery minuty będę... Nie, czternaście minut będę musiała wyjść. Jeszcze mam taką czarną torebeczkę. Pokażę wam, co w niej, co do niej spakowałam. Więc poczekajcie tutaj. O. No dobra. Pokazujemy. Ym, pakowałam tutaj taką folii, yy, koszulkę z gumką na świadectwo. Yy, chusteczki. No już tutaj nic nie, ben, nie będę miała, ale też będę miała właśnie telefon, który ym, nagrywam teraz. No. Chusteczki tylko dlatego, że może będzie mi katar leciał czy coś. Ale będę jeszcze miała telefon tu, klucze od domu. No i chyba to wszystko. A i jeszcze gumkę, którą trzymam na ręce. A tak nie może być. Opa. I zamkniemy. I może, nie wiem, czy teraz coś dogram jeszcze, ale chciała pomadkę jakąś. Ale dobra, nieważne. Ja się ogólnie strasznie boję, że zrobię jakiś taki dziwny mawrę, ma, jakby jak będę biegła na przykład po schodach, że mi tak zawieje, że mi będzie gacie widać. Ale nie wiem. Nie wiem i teraz muszę schować, schować ten kubek, który niechcący nacisnęłam, że koniec nagrywania. Yy, i teraz muszę schować ten kubek. O.
Ogólnie bym chciała teraz już wyjść, bo już się tak stresuję, że masakra. A... A będę musiała jeszcze iść do toalety przed wyjściem. Jeszcze muszę tutaj ogarnąć ciuchy, wziąć moją piżamę. Piżamę, tak, to znowu mi się urwało. Nagrywanie. Fajnie, popieram. Tu zostawię. O, są i skarpetki znalezione. Więc będziemy zaraz ubierać. Nogą sobie pomagam. Bo tak nie umiem za bardzo zakładać. Nie jestem idealną panią domu. Więc teraz zrobimy coś takiego, że będę ubierać skarpety. Inne. Więc zrobimy takie o. I... Czekajcie, bo tak nie będę mogła. Nie wiem, no. Ale po prostu zmieniamy teraz skarpety. Więc zmieniamy. I ubiorę moje czarne buty. Piękne czarne buty. Dzisiaj trampki. Takie czarne. <laughs> Zobaczcie, co ja odpieprzyłam tu. Nie wiem, czy będzie widać. Ale założyłam skarpetę na skarpetę. Chciałam szybciej, okej? Po prostu. I przebieramy jeszcze, jed- jeszcze jeden raz tą skarpetkę. Tak. Okej. No i mam założone skarpetaki. Czekajcie. Mam założone. I teraz idziemy po buty moje. Um, więc tak. Te brudne buty. Albo, albo takie czarne. Hmm. Które bardziej będą pasować do stylówki. Hmm. Myślę, mi się wydaje, że te czarne będą pasować, bo będą tak bardziej fitować z... Będą tak bardziej eleganckie są. Bo te już i tak są całe brudne, widać to. No więc będę ubierać te, a te odkładam. Tam się nie odzywałam, bo tam jest klatka schodowa i nie chciałam wyjść na debila. Dosłownie.
Myślę, że gadam sama do siebie. Wiecie, o co chodzi. I mam tu jeszcze tą torebkę. Te skarpety. No. A jest już czterdzieści jeden dopiero. To ja idę na chwilę do toalety i zaraz wrócę. Dobra, już wróciłam. Jest dopiero o. A o pięćdziesiąt muszę wyjść. W sensie o czterdzieści osiem się muszę ubierać, więc włączę sobie jakąś muzę. A z wami się dopiero widzę, jak będę, będę pewnie szła na autobus, albo jak będę ubierać buty i tą, i torebkę. Więc no, papa, kończę. W sensie na razie. Później się widzimy. Nie mogłam puścić piosenek z telewizora, bo się coś, nie wiem, coś się zadziało. I już jest y, siedem czterdzieści siedem, w sensie. I ubieram buty, więc takie przejście zrobimy. Ła! Już gotowa. I już torebkę sobie też nałożyłam. Ten wieszak sobie położę tu. Um, ogólnie już jest osiem, a ja wychodzę o pięćdziesiąt po. I jeszcze sobie poszukam jakiegoś sweterka białego. Tu nie to, nie to. Kawałek szafy. Ogólnie w koszuli by, by mi było cieplej. Ale nie mam żadnego ładnego swetra. Niestety, ale nie. Mam ten, taki o. I mam też jeszcze biały taki sweterek. No dobra, to przeżyję jakoś. Jeżeli będzie mi zimno. Jeszcze sprawdzę pogodę, jaka będzie. Tak to już będę pewnie musiała wyjść. To patrzę pogodę. Już jest dziewięć. czterdzieści dziewięć w sensie. No to ja kończę i zaraz się widzimy, jak będę szła.